Witam Państwa na konferencji pomeczowej. Trener drużyny gości, pan Rafał Smalec, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Trener gospodarzy, pan Tomasz Grzegorczyk, witam.
Witam.
Bardzo proszę o komentarz do dzisiejszego meczu trenera Polonii Warszawa.
Yy, może tak zrobimy, będzie łatwiej. Jeszcze raz witam wszystkich bardzo serdecznie. Zacznę konferencję od podziękowań dla gospodarzy za gest w postaci szpaleru dla, dla moich zawodników z okazji awansu do, do Fortuna pierwszej ligi. Bardzo miłe zachowanie, dziękujemy bardzo. Podziękować również chciałem naszym kibicom, którzy w dniu dzisiejszym przyjechali kolejny raz kawał drogi, żeby nas wspierać. Niestety my dzisiaj zawiedliśmy. Zagraliśmy, chyba uczciwie trzeba sobie powiedzieć, najsłabszy mecz w tej rundzie. E, mimo tego, że nic się, albo inaczej, za dużo się na boisku nie działo. Wiedzieliśmy, że przeciwnik będzie bardzo groźny przy stałych fragmentach i dwa razy pozwoliliśmy na to, żeby z tych stałych fragmentów e, pokarcił nas bramkami. No, dla nas to jest przykra porażka ze względu na to, że e, chcieliśmy zakończyć ten sezon e, zwycięstwami. Takie rzeczy się w piłce zdarzają. Tak naprawdę nie będziemy nad tym rozpaczali. Na pewno przeanalizujemy, wyciągniemy odpowiednie wnioski, bo przed nami jeszcze jeden domowy mecz z Motorem Lublin, który dla naszych kibiców chcemy koniecznie, koniecznie wygrać i na pewno będziemy się do niego przygotowywali w ten sposób, żeby, żeby trzy punkty zostały na Konwiktorskiej. W dniu dzisiejszym przegraliśmy, bo byliśmy słabsi od gospodarzy. Gratulacje zwycięstwa i powodzenia w walce o utrzymanie.
Dziękuję bardzo. Proszę o komentarz do meczu trenera gospodarzy, pan Tomasz Grzegorczyk.
Znaczy ja powiem e, trenerowi, że nie ma za co, za co dziękować, bo to są rzeczy moim zdaniem normalne i przede wszystkim zasłużone. Moim zdaniem, e, tak jak Polonia z przebiegu całego sezonu zasłużyła na ten awans, to mało która drużyna. Poza tym dzisiaj nawet przy takich e, roszadach e, wielokrotnie nas zdominowała. My graliśmy mecz o życie i, e, i tak to wyglądało. Dużo determinacji, dużo, dużo biegania, dużo mm, takich cech wolicjonalnych z, ze strony mojego zespołu. Jak grasz z mistrzem e, u siebie i mecz o życie, no to musisz coś przygotować ekstra, żeby, żeby jego pokonać w, w domu. Także tutaj mocno liczyłem na stałe fragmenty gry. E, I te stałe fragmenty gry mieliśmy przygotowane tak naprawdę e, z gry. Mieliśmy dwie, trzy sytuacje, ale to bardziej wynikające z, z niedokładności i z, z, z fazy przejściowej, gdzieś po przechwycie, a tak naprawdę piłkarsko e, dzisiaj Polonia pokazała, okej, okay, pan trener twierdzi, że to jest najsłabszy mecz. No, ja chciałbym taki najsłabszy mecz zagrać, ale przede wszystkim ja chciałbym pogratulować moim chłopakom.
Ja uważam, że w takich ciężkich momentach, w takich trudnych chwilach, jakich, jakie dzisiaj przed meczem mieliśmy, poznaje się też charakter zawodników, poznaje się charakter współpracowników i też i charakter się tworzy zespołu. I e, wiemy, że nie gramy najlepszego sezonu, ale, ale chcemy to naprawić. I dzisiaj ja uważam, że ten ostatni mecz przy fantastycznie wspierającej nas publiczności, dzisiaj licznej, bo to był mecz sezonu, graliśmy z wielokrotnym mistrzem Polski, pokazaliśmy charakter i, i ja uważam, że budujemy coś, coś fajnego. Przede wszystkim to jest krok do tego, jaki jest cel nasz, czyli do utrzymania. Mamy jeszcze jeden krok w następnym meczu wyjazdowym i tutaj tak naprawdę niekorzystny wynik mógłby dla nas być końcem tej walki, a okazał się tak naprawdę, miejmy nadzieję, takim krokiem milowym w tym celu, w utrzymaniu. I dzisiaj przede wszystkim chciałbym pogratulować, tak jak powiedziałem, zespołowi, ale też i taka sympatyczna sytuacja, bo mecz przekładaliśmy ze względu na ślub Mateusza Magdziaka i, i dzisiaj strzelił swoje dwie pierwsze bramki, można <laughs> powiedzieć, w tym sezonie i to jest takie, taki szczęśliwy też moment dla nas wszystkich, bo jutro chłopacy pójdą na ślub, a dzisiaj mogą się cieszyć z tego zwycięstwa. E, Także Mateuszowi na pewno życzę wszystkiego dobrego i małżonce na nowej drodze życia, a nam <clears throat> dzisiaj trochę radości, bo tych smutków trochę mieliśmy i trochę e, gdzieś tam problemów i, i zamartwień takich, e, co przed następnym meczem. Uważam, że teraz możemy troszeczkę bardziej optymistycznie i pozytywnie spoglądać na ten ostatni mecz i, i tutaj dobrze się przygotować, a przede wszystkim gratuluję Polonii zasłużonego, zasłużonego awansu, pierwszego miejsca, a przede wszystkim Tobie, Rafał, dwa razy z rzędu awansować z trzeciej ligi do drugiej, z drugiej do pierwszej, to jest super sprawa, także życzę Ci wszystkiego dobrego na dalszej drodze Twojej zawodowej.
Dziękuję serdecznie. Jeżeli Państwo macie pytania, to proszę, jeżeli nie, to dziękuję serdecznie. Do widzenia Państwu.
Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.